Wiemy, że nieznani sprawcy wysyłają Radziowi Siedleckiemu, prawdopodobnie szantażując go, mają na niego jakiegoś haka. On mi się kiedyś przyznał, że, że musiał wysłać zdjęcie swoich genitaliów jakiejś osobie podającej się za młodą, jędrną, ładną dziewczynę.
Ładną dziewczynę, tak.
No i mają go, za, trzymają go. Radek, ty się lepiej wywiń, bo robisz wielką krzywdę Radosławowi Siedleckiemu. Radosław przywołuje cię do porządku i to nie jako redaktora Telewizji Narodowej, tylko jako człowieka, jako kolegę z Tłuszcza, którego znam od lat. Ta, ta postać, która do ciebie wypisuje różnego rodzaju dziwne oświadczenia, które wygłaszasz, nie jest godna twojej atencji. Zgłoś tą sprawę do prokuratury, ujawnij, kto to jest.
Tak jest.
Ja wiem, że ślady wiodą do Mossadu.
Molestowany.
Nie bój się. Radosław, nie bój się.
Molestowany.
I zwracam się do wszystkich ludzi, którzy są w jakiś sposób stymulowani czy zastraszani, tak jak Radosław Siedlecki, nie bójcie się. Przyjdźcie do nas, przyjdźcie do Telewizji Narodowej, porozmawiajmy o tym wszystkim, wtedy upadnie siła szantażystów. Wtedy upadnie siła tych waspów, tej Mosan, mo, tego Mossadu i Hagany, która nam robi krzywdę.
Tak,
Oni nam robią krzywdę. Trzeba o tym powiedzieć jasno i wyraźnie i w kontekście tego, co się dzieje w Komisji Zdrowia, gdzie jest organizowany nowy apartheid, nowe niewolnictwo, trzeba to jasno i wyraźnie powiedzieć.
zorganizowane struktury hazardzkie. Czyli A, potomkowie Chazarów.
I ja to mówię na swoje konto, nazywam się Sendecki, nikt mi tego nie podpowiada, nie ma nikt na mnie haka, że muszę ja coś robić. Także, proszę Państwa, tak to wygląda.